Siema, ja jestem Ziomix, a to jest mój pierwszy odcinek z serii Zagrajmy w Gothic 2 Noc Kruka na kodach. No dobra. Odcinki będą krótkie, po 6 minut. Nie chcę tu długich bardzo takich robić, więc będę krótkie filmy.
Aha, jesteś już.
Czuję się.
Musimy...
Zgoń się. O, ten filmik można obejrzeć.
Gniew Beliara wzmógł się po upadku bariery i pokonaniu śniącego. Zapisano, że do tego świata przyzwany zostanie potężny artefakt.
Nie wiem, czy ten filmik złapie Fraps, ale dobra.
Bóg ciemności.
No dobra, cały...
Musisz.
Mam. Co możemy zrobić?
O lol. Dobra, no to najpierw klikamy B, wpisujemy M, A, R, V, I, N, Marvin. Klikamy F2. Taka konsolka nam wyskakuje. Wpisujemy insert H, insert PC item feller. On ma wszystkie rzeczy, a ten nas może wszystkiego nauczyć. Za darmo. No to tak, co jeszcze? No jak na razie nic, ale jeszcze G, U, A, R, D, I, A. Piszemy Guardian i mamy nieśmiertelność. Dobra, ucz nas. Wybór poziomu. Poziom ten. Punkty nauki 500. Punkty trafień ileś tam. Spoko, spoko. Siła, dawaj mi siłę. Siła. Mam za mało. Ale dobra. Dobra. Tyle nam siły wystarczy.
Dobra, klikamy O. Jesteśmy nim. To chwila, jeszcze O, B. 166 siły mamy. Ja chcę smoczo zgubę, czy dużo, ja chcę duże magiczne ostrze na smoki. A mi się zladżył. No, teraz jakoś kuszę. Kusza łowcy smoków. Ja chcę kuszę łowcy smoków. Jakiś fajny pancerz. No, pancerz Diego będzie odpowiedni. Dobra. O. I teraz tak. Tak. Dobra. Nie będę za dużo cheatował. Tylko na początek pokażę wam kody, wezmę itemy i dalej będziemy normalnie. Ty już mi nie będziesz potrzebny. No, nie będziesz.
Całkiem nieźle.
Gin. No, gadaj, gadaj ze mną.
Ej, ty!
Wybór poziomu. To jakaś zręczność. Zręczność to tylko jest potrzebne do takiego fajnego skakania. Zaraz będzie. Jest już premia do akrobatyki. To mi się bardzo przyda. Dobra, jeszcze jak ktoś nie gra na kodach, znaczy ogólnie patrzcie, tutaj jest przy tym taki przycisk. Kurde, kliknąłem go dwa razy. I się otwiera to tam, o, właśnie to. Dobra, a to na dzisiaj to był taki krótki odcinek wstępny. Na razie trzymajcie się.